Ta, jasne. Wszystko powinno być takie, jak powinno być. Cześć, kochane ludziska. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o powinnościach. Często e, mówię o tym, że wszystko jest tak, jakie powinno być. I co ja przez to rozumiem? Co ja rozumiem przez te powinności? Tak naprawdę to wszystkie moje mądrości to ja zyskałem dzięki tej niebieskiej książeczce. Tak naprawdę przez racjonalną terapię zachowań. Przeczytam Wam na początek takie jedno, jedno zdanie, z którym się chciałem z Wami podzielić. Wszystko jest zawsze dokładnie tak, jak teraz powinno i musi być. Mimo tego, że ta sytuacja nie jest taka, jak chciałem, ale przecież nie jestem Bogiem. Nie mam więc obiektywnego powodu, dla którego powinienem mieć to, czego chcę, tylko dlatego, że ja tego chcę lub tego pragnę. Ale, sławetne ale, nawet mimo, że wszystko jest zawsze tak, jak teraz powinno być, nie muszę wcale czegoś, co mogę zmienić, pozostawić takim, jakim jest teraz. Teraz jest. Czytanie u wujka Porady idzie tak sobie. No dobra, no to poczytałem z książki, a teraz zrobię swoje bla, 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 bla. Co to jest z tymi, ale sobie na początek wygodnie siądę, bo lubię ro- robić sobie wygodę. Dobra, mam nadzieję, że mnie dalej dobrze widzicie. No to jedziemy z tematem. Eee, kiedyś jak prowadziłem troszeczkę inne życie, to zresztą dzisiaj też mi się nieraz to zdarza, to z tymi powinnościami to jest tak, że zawsze uważałem, że coś powinno być, albo że czegoś nie powinno być, nie? Wiecie. I to powodowało, że cały czas miałem niezgodę. Niezgodę, byłem rozdrażniony, byłem agresywny. No, ten krok uczuć się gdzieś tam pojawiał. Teraz zobaczcie sobie, jak często można zaobserwować, że ludzie mają niezgodę na zachowania innych ludzi. To posłużę się tutaj przykładem Facebooka, bo to jest bardzo dobry przykład. Nie wiem, ktoś stawia e, jakiś tam post o swoich, nie wiem, poglądach politycznych i zaraz się znajdują drudzy, o co za debil, tak nie powinno się postępować, tak nie powinno się robić i tak dalej. A, albo tak powinno się robić i tak dalej, i tak dalej. No i co? Po pierwsze, e, jeśli ktoś tak robi, to znaczy, że powinno tak być. Hmm. Wujek, co ty pierdolisz? No tak, jeśli coś się stało, to znaczy, że musi się stać. To jest tak naprawdę, cały świat opiera się na takim stwierdzeniu, że jeśli coś się wydarza, to powinno się wydarzyć. A czemu powinno się wy- wydarzyć? Bo wszystkie warunki do tego, żeby to się wydarzyło, właśnie nastąpiły.
I już. Mamy to. A jeśli się coś nie wydarza, to oznacza, że nie został spełniony jakiś warunek, żeby to się wydarzyło. No przecież tak naprawdę wszystkie... O, wezmę sobie wody. Na tym opiera się cała nauka, wszystkie doświadczenia i tak dalej. Jeśli są naukowcy, naukowcy, <laughs> naukowcy e, i oni chcą coś nowego wymyśleć lub chcą stwierdzić, jak coś funkcjonuje, no to badają to i sprawdzają, jakie czynniki spowodowały, że coś takiego nastąpiło. Jeśli przeanalizują te wszystkie czynniki, to najzwyczajniej w świecie wtedy i tylko wyłącznie wtedy mogą wprowadzić zmiany. Jakby postępowali w ten sam sposób jak ci ludzie na Facebooku, to tak naprawdę zrobiliby jakiś eksperyment i by strzelili focha. No nie, no tak nie powinno być, kurwa. No nie, tak nie. My założyliśmy zupełnie coś innego. To nie miało prawa się wydarzyć. Nie, nie, nie. To tak nie funkcjonuje. To nie dość, że nie miało, to powinno się wydarzyć. To, to prawo, to wydarzenie powinno być w tym miejscu i to się powinno wydarzyć. Jeśli coś robicie, no to konsekwencją waszych, waszego robienia będzie jakiś odbiór, jakieś działanie i tak dalej. Konsekwencją waszych myśli też będziecie wy ponosić najzwyczajniej w świecie. Więc jeśli dzisiaj sobie najzwyczajniej w świecie, jak to szybko posprzątać, jeśli dzisiaj najzwyczajniej w świecie będziecie mieli taką myśl i przekonanie, że okej, wszystko co się wydarza, to powinno się stać. Jeśli nawet się wydarzyło, to po pierwsze się wydarzyło, jaki jest sens mówienia, że kurwa, dlaczego to się stało? Nie ma żadnego, bo tylko uzyskacie najzwyczajniej w świecie nie, niepokój. Ale tak jak tu przed chwilą przeczytałem w tej mądrej książeczce, ale to, że coś się wydarzyło, to wcale nie oznacza, że nie tego nie możecie zmienić. Możecie zmienić. Możecie zobaczyć, co się wydarzyło, to po pierwsze, co spowodowało to wydarzenie i wymienić jakiś czynnik, najzwyczajniej w świecie prosto mówiąc. Jeśli go wymienicie, to na pewno stanie się coś innego. Jeśli cały czas powtarzacie te same myśli, chodzicie do tej samej pracy, macie tego, tego samego męża, którego nienawidzicie i tak dalej, i tak dalej, to jaka jest szansa, żeby coś się innego w waszym życiu wydarzyło? Hmm, zastanówmy się. Zerowa? Tak, zerowa. Dokładnie będzie to zerowa szansa. Więc jeśli w końcu zrozumiesz, że wszystko, co naokoło cię wyda- naokoło się wydarza, to powinno się stać, to doznasz ulgi. A jeśli coś się nie wydarza, chciałbyś, chciałabyś, żeby się wydarzyło, to znaczy, że coś nie zostało spełnione. Już. Mamy to. Spokój. Od razu. Bęk. Trzeba po prostu zmienić myślenie. Trzeba po prostu zmienić myślenie i przekonania. Przekonania na temat tego, co mnie otacza, na tego, kim jestem. Już.
Te powinności tutaj w książce są podzielone na powinności racjonalne i irracjonalne. Posłużę się jeszcze tą mądrą książeczką. Irracjonalne powinności odnoszą się do tego, co nie jest teraz rzeczywistością. Racjonalna powinność odnosi się do tego, co jest rzeczywistością. Irracjonalna powinność są tylko opinią danej osoby o tym, że to, co jest dobre dla niej, dla samej, dla niej samej, powinno być dobre dla wszystkich innych. Często tak ludzie robią. Opierają się na faktach. Uznają to, że uznają, że to, co jest dobre dla danej osoby, jest często złe dla innych ludzi. Wow, ale stwierdzenie. Dokładnie. Nikt nie ma monopolu na prawdę. Każdy człowiek jest oddzielną jednostką. Oczywiście mechanizmy są powtarzające, ale tak naprawdę przeczytam jeszcze to raz, bo to jest bardzo ważne. Racjonalne powinności opierają się na faktach. Uznają, że to, co jest dobre dla danej osoby, jest często złe dla innych ludzi. Rozumiesz? Trzecie. Są magiczne i oparte na przekonaniach, przekonaniu, że, że, że rzeczy powinny się dziać tylko dlatego, że dana osoba szczerze tego chce lub pragnie. To jest irracjonalna powinność. Dużo systemów coachingowych się na tym opiera. Racjonalna powinność są oparte na obiektywnym fakcie, że rzeczy dzieją się tylko kiedy to, co jest konieczne do zrobienia, by się działy, zostało zrobione. Już. Czwarte. Prowadzą do odpowiedniej e, irracjonalnej powinności. Czwarte. Prowadzą do nieodpowiedniej złości z powodu faktu, że dana osoba lub ktoś inny albo nie mogła zrobić, albo, e, albo tylko nie zrobiła tego, co było konieczne, by danej osobie dać to, czego chciała. Chcieństwo. A racjonalna powinność prowadzi do spokojnego, korygującego działania po tym, jak dana osoba lub ktoś inny albo nie mogła zrobić, albo tylko nie zrobiła tego, co było konieczne, by dać danej osobie to, czego działało. Korygujące działanie, czyli jeśli coś się stało, to szybka analiza, dlaczego tego, to się nie stało i wprowadzamy korektę. Już. A jeśli ta korekta nie zadziała, znowu wprowadzamy korektę i znowu korektę. A potem może, może mamy to gdzieś i dalej tego nie robimy. I piątka, ostatnie stwierdzenie irracjonalnej powinności stwarza osobisty zamęt, który może zapobiec szybkiemu zrobieniu rzeczy potrzebnych, by dana osoba osiągnęła najszybciej to, czego chce. I racjonalna powinność stwarza podstawę rozwiązywania problemu, która pozwala ludziom robić rzeczy potrzebne w tym celu, by najszybciej dostali to, czego chcą. Już.
Czyli jeśli masz spokój na początku, czyli jeśli uznasz, że wszystko jest tak, jak powinno być, to zobacz, jaki masz czysty umysł. Nie, że o, dlaczego to się stało, o Boże, co teraz będzie, o. Jak masz nieczysty umysł, to nie jesteś w stanie racjonalnie przeanalizować tak naprawdę, co się stało i nie jesteś w stanie wprowadzić korygujących działań. Dla mnie to jest proste i oczywiste. Nie wiem, jak dla was. Naprawdę wszystko jest tak, jak powinno być. Kurwa, jakie to proste. A ile lat cały czas się z tym burzyłem. Niepokój, zamęt, kociokwik. Jedyna rzecz, którą osiągałem wtedy. A dlaczego tak robiłem? Bo tak mnie nauczono. Już. Czy tak powinno być? Powinno być. To jest tak, jak na przykład jeszcze na koniec powiem, przychodzi, przychodzą do mnie tutaj, nie wiem, kobiety e, współ, współuzależnione, które mają męża alkoholików i mówi, on nie powinien się tak zachowywać, e, ciągle przychodzi pijany. Ja mówię, serio? dwadzieścia lat z nim żyjesz. Podam, zapytam się ciebie, czy osoba uzależniona, alkoholik, gdy tylko napije się alkoholu, wpada w ciąg? Odpowiedz mi na to pytanie. No tak, wpada w ciąg. No to czy twój mąż, będąc czynnym alkoholikiem, powinien się napić, czy nie? No ale on ma dzieci, tak to... No odpowiedz mi tylko na to kurwa proste pytanie. Powinien czy nie? Przepraszam za kurwa, ale się uniosłem. No tak, powinien. Dokładnie powinien. No to co trzeba zrobić? Albo pójdzie na leczenie i zmieni swój system, czyli wprowadzam, albo ja się wypisuję z tego schematu. Już. Wszystko jest tak, jak powinno być. No, ja was kocham i też tak powinno być. <laughs> Buziaki, miłego dnia, życia i czego tam chcecie.